Szczęść Boże! Od wczorajszego wieczora jesteśmy we Francji. E, byliśmy już w Saint-Omer. E, mieścina dziewiętnaście tysięcy, ale z tak wielką katedrą. E, też nazywa się Notre Dame, czyli to jest, przypuszczam, nasza, nasza panna. Tak? E, nigdy o tym nie myślałem, dlatego. Natomiast po prostu potężna katedra. No ale znalazłem tam, znalazłem tam yy, mały taki pomniczek. No i trochę zgodnie z przypuszczeniami yy, jednak yy, we Francji te, te miejsca są yy, dużo biedniejsze i takie bardziej zaniedbane. Yy, przy jednym właśnie stoimy, właśnie przyjechałem, także zobaczymy, co tutaj w Abbeville, yy, do którego przyjechałem po północy. No, to są generalnie jakieś takie obrzeża, zaraz jest autostrada, to jest plac generała Maczka tutaj, także no wypchnęli to gdzieś tam, tam gdzie mogli, nie wiem. Zobaczcie sami. To jest plac generała Maczka w Abbeville. No ale jest, no jest, no jest, no jest. Proszę uprzejmie, route de Polonaise, en souvenir de la libération d'Abbeville par la Première Division Blinde Polo... Nie, blinde, czyli nie, niewidomy. Polonaise, commandée par le général Maczek. Tak jak mówiłem, daty coraz niższe. Tu orzełek jest jakiś taki lekko krzykliwy, bym powiedział. No niespecjalnie to wygląda. Pomalowane na jakąś taką farbę dziwaczną. No ale jest, no. Cieszymy się, Francja nas też pamięta, jak widać. Tyle, tyle dla nich, no. Szczęść Boże, au revoir.